Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. E, dzisiaj pokażę Wam kemping, na którym się znajdujemy w Górach Świętokrzyskich, a dokładnie jest to kemping Nasza Dolina. Znajdują się nieopodal zamku na Pieskowej Skale. Kemping widać, że jest całkiem świeży i nowy, wszystko jest ładnie zadbane. No ale co tu dużo gadać, odwracam Was i przejdziemy się po tym kempingu, pokażę Wam wszystko, jak, jak to wygląda. <clears throat> Więc tak, my się znajdujemy na samym końcu, można powiedzieć, tego kempingu. Tu jesteśmy my usytuowani. Kemping jest tak naprawdę takim owalem. Mamy po środku kilka parcel, tam po lewej oraz tu po prawej. Wzdłuż tych głównych, nazwijmy to dróg, mamy latarnie, które nam to fajnie oświetlają w nocy. Cały kemping jest wyparcelowany, jest miejsce, gdzie nie ma parcel, to są takie bardziej miejsca pod namioty, ale głównie są to parcele z podłączeniem do prądu. Są też parcele premium, one są nieco droższe, z podłączeniem do prądu, do wody oraz do e, kanalizacji, tak? Do zrzutu e, wody szarej od razu można to robić bez e, używania zbiornika po prostu na parceli. Kemping, tak jak można zauważyć, słuchajcie, jest po prostu cały wysiany trawą. Trawa jest super, jest na idealnej długości, bo jest tak mięciutka, jest tak zadbana, że można chodzić po prostu na boso, nie używając w ogóle butów, czy też jakichś klapek i tak dalej. E, tutaj wzdłuż kempingu po prawej stronie mamy taki mini wał i za tym wałem jest mały strumyk. Mm, taki do kostek, wiecie, mały strumyczek. No, ale można wejść, ochłodzić się w taką pogodę, jak mamy dzisiaj, i trochę schłodzić ten organizm. Idziemy sobie właśnie teraz wzdłuż tej głównej drogi. <clears throat> Nią dojdziemy sobie do recepcji i do głównego wjazdu. Wjazd ma szlaban, są czytniki kart takich magnetycznych, natomiast no, przez ten czas, który my tu jesteśmy, no to szlaban jest cały czas otwarty, ale z recepcji mają widok od razu na wjazd, więc jak tylko ktoś wjeżdża, auto czy, czy przyczepa, której nie kojarzą, to od razu podchodzą, zatrzymują, więc jest to kontrolowane, jest fajnie. E, oczywiście na kempingu są, jest pełny węzeł sanitarny <clears throat> do zrzutu szarej wody, do zrzutu kota mm, oraz są ładne prysznice i toalety. No, za chwilkę tutaj do nich dojdziemy. Tak jak mówię, my jesteśmy trochę tak na uboczu, na końcu tego kempingu, więc my kawałek mamy do tych zrzutów i do e, sanitariatów, ale myślę, że to nie jest problem, żeby się kawałek po prostu przejść. Jak widzicie, no, kemping jest dzisiaj w miarę pusty. My przyjechaliśmy w czwartek. To w czwartek to wyglądało podobnie. W piątek była masa ludzi, chociaż nie było ścisku, nie było tłoku. A dzisiaj dużo ekip po prostu powyjeżdżało. Niemniej jednak na całym kempingu e, większość stanowią namioty. Mm, później są przyczepy, a na końcu kampery, ale rzeczywiście najwięcej jest po prostu namiotów.
I tak jak widzicie, tutaj już dochodzimy do e, takiego, można powiedzieć, rozwidlenia. Tu po prawo mamy właśnie wjazd. Za chwilkę tutaj dojdziemy. Wszędzie mamy ładne e, kwiatuszki, słuchajcie. Nadaje taki fajny klimat, te kwiaty jest tak, widać, że po prostu dbają o to, tak? Ta obsługa chodzi, dba, sprząta, cały czas na bieżąco wszystko robią. E, tutaj Wam pokażę, odwrócę Was troszkę w prawo. <clears throat> I tu właśnie mamy wjazd główny z ulicy. E, tutaj też, mm, tu po lewo, nie wiem, czy to będzie widać, bo ja na tej kamerze za bardzo na ekraniku nie widzę, słuchajcie. Ale tutaj, gdzie pokazałem Wam palcem, tam mamy taki, można powiedzieć, bar. Yy, Tam są jakieś kebaby, pizze, frytki, hot dogi, obiady, no wszystko, co, co dusza zapragnie. No i powiedzmy, jesteśmy teraz na wjeździe, tutaj wjeżdżamy. My przyszliśmy z tej strony. I tak jak mówię, to jest taki owal, taki ring, można objechać to dookoła. Eee, tutaj ten domek to mamy właśnie recepcję. Zobaczcie, jak tu ładnie wygląda, to jest nawet taki skalniaczek. Słuchajcie, kwiatuszki wszędzie. Więc jest naprawdę, słuchajcie, jest, jest wypas. Tutaj mamy zrzut nieczystości, czyli właśnie szarej wody e, oraz e, kaset, kosze na śmieci. No i właśnie węzeł sanitarny, czyli toalety i prysznice. Wszystko jest czyściutkie, pachnące, ładne. Tu mamy dwie kabiny, umywalkę oraz pisuar. No do kabiny będziemy zaglądać, no bo to każdy wie, jak wygląda toaleta, słuchajcie. Tutaj obok są prysznice. W ten sposób to wygląda. Właśnie nawet jest czyszczone. Hmm, jedyny minus właśnie tych prysznic, no to tak jak widzieliście, są po prostu te firanki. No to nie jest fajne, lepsze są drzwi. Tutaj mamy znowu kabiny prysznicowe damskie i toalety też damskie. Słuchajcie, że taka mała dogrywka, bo w międzyczasie rozmawiałem tutaj z właścicielem, chyba właścicielem pola. I tam kilka kwestii poruszyliśmy i dowiedziałem się kilku fajnych rzeczy. Odwrócę Was, żeby Wam tu pokazać, o czym będę mówić. Wcześniej pokazywałem Wam, że jesteśmy w tej dolinie i tutaj jest taka jakby półka, coś takiego. I rzeczywiście tutaj, e, o tu, tu jest taka półka zrobiona i docelowo właśnie to ma być półka na namioty, tak jak już widzimy, nawet ktoś się już tam rozłożył, ale tak właściciel twierdzi, że to jeszcze jest w trakcie jakby tam robienia. Tu, gdzie mamy takie białe pachołki, nie wiem, czy to będzie widać tak naprawdę, no bo tutaj na kamerze słabo widać, e, mają być schody i właśnie będziemy mogli wejść, autami tam nie będzie się wjeżdżało i tam będzie półka tylko stricte dla namiotów z super widokiem na pole. E, I tak jak rozmawialiśmy <clears throat> z właścicielem, to się dowiedziałem właśnie, że mm, w tym roku jest to szósty sezon tego pola.
Czyli tak jak Wam mówiłem, też no widać, że jest w miarę młode i świeże to pole zadbane. Właściciele z roku na rok starają się ulepszać i robić coś nowego. I ten minus, który wymieniłem wcześniej, czyli te firanki w prysznicach, wiecie, no minus nie minus, no wiadomo, zawsze jakoś tak człowiek się <laughs> lepiej czuje, jak ma drzwi zamykane, ale ważne, że w ogóle są, tak, te, te <laughs> sanitariaty. Niemniej jednak rozmawiałem z właścicielem właśnie na ten temat i powiedział mi, że w tym momencie czekają po prostu czas na pozwolenie na budowę i tu gdzieś mniej więcej na środku tego pola chcą wybudować sanitariaty, wiecie, takie murowane, duże, z większą ilością po prostu w prysznicy, czy też toalet, a te, które są teraz, są, są takie, nazwijmy to, tymczasowe, mają być ładne, schludne i czyste, nie zajmować dużo miejsca, tak żeby później można było je usunąć szybko, jak już wybudują po prostu te, nazwijmy to, docelowe sanitariaty. No to wtedy będzie, już uważam, w ogóle sztos tutaj na tym polu. Wiecie, tutaj też te parcele są porozdzielane takimi małymi nasadzeniami. No one mają sześć lat, więc myślę, że jak jeszcze trochę urosną, czy te tujki, czy, czy brzozy tutaj widzę, tak, no to słuchajcie, wtedy będzie ekstra, bo będzie trochę cienia, nie będzie to taka, wiecie, patelnia po prostu. Choć niemniej jednak, no mówię, uważam, że <clears throat> i tak yy, to pole jest moim zdaniem rewelacyjne, więc jeżeli tutaj gdzieś planujecie wypad yy, na jakiś weekend w Góry Świętokrzyskie, w Jurę Krakowsko-Częstochowską, no to moim zdaniem jest to rewelacja. A nawet jeżeli nie planujecie, to zaplanujcie i przyjedźcie tutaj do kempingu Nasza Dolina, bo warto. Warto doceniać takie miejsca, gdzie są tworzone nie tylko dla kasy, ale właśnie z inicjatywą taką, wiecie, mm, oddolną, z taką pasją, bo to ewidentnie widać, że ktoś też stworzy z pasją po prostu, tak? E, mówię, no nawet taki sam fakt, wiecie, jak doniczki z kwiatuszkami na każdej, mm, na każdej latarni, które codziennie, słuchajcie, są podlewane, tak? Codziennie tutaj chodzi sobie obsługa i z taką podlewaczką z ziemi po prostu je podlewa. Tutaj możecie zauważyć, tak o tym mówię. No jest rewelacja dla mnie, więc no cóż, wracajcie tam dalej. E, nie wiem, gdzie to umieszczę jeszcze we filmiku, ale to wracajcie do oglądania dalej prezentacji pola. Hej! Tu jest zmywalnia naczyń, taki mały aneks kuchenny i lodówki. A tutaj idziemy teraz właśnie wzdłuż tych parcel tak, tak zwanych premium, czyli właśnie podłączenie wody jest na parceli, prądu i zrzut szarej jest na każdej parceli. Bo tak to wodę właśnie możemy mm, nabrać tylko tutaj przy węzłach sanitarnych. Nie ma na polu nigdzie porozstawianych kranów, porobionych dojść wody, więc niestety no wody trzeba sobie nosić, jeżeli ktoś tak jak my nie wybrał parceli premium. No ale uważam, że to nie jest duży problem. My zawsze ze sobą wozimy baniak trzydziestolitrowy oraz wózek, którym to po prostu transportuję, jeżeli są właśnie taka, jest taka potrzeba, tak jak tutaj właśnie, że <clears throat> Nie można rozłożyć węża i, i z węża tego pociągnąć. No to, to myślę, że to są tak naprawdę dwa jedyne minusy, słuchajcie, tego pola, czyli właśnie brak e, drzwi w kabinach prysznicowych, tylko firanka i e, to ta woda, tak, że trzeba ją po prostu pobierać e, tam przy węźle sanitarnym, czy też e, jeżeli ktoś sobie wybrał parcelę premium, to tam będzie miał. I tutaj idziemy sobie dalej. E, już dochodzimy zaraz do końca pola i tu już jest kolejny nowy budynek wybudowany. Widzicie, jest tylko zaciągnięty klejem chyba, nie ma jeszcze tynku. I tu jest kolejny węzeł po prostu z toaletami. Czyli tych toalet, tam mamy dwie kabiny i tu mamy kolejne dwie. One wyglądają tak samo. I tutaj właśnie możecie pobierać sobie wodę, bądź przy tamtym węźle. Tutaj mamy jeszcze taką świetlicę. Nie wiem, jak to nazwać. No świetlicę chyba, tak? Taką altanę, świetlicę, słuchajcie. Gdzie właśnie jak przyjeżdżacie pod namioty, no to są stoliki, krzesła, można przyjść, usiąść, schronić się trochę przed słońcem, czy też jeżeli jest zła pogoda, no to przed deszczem. I też można spożyć, czy przygotować sobie posiłki. Całe pole jest również kamerowane, jest monitoring, co uważam, że też jest super sprawą. Cisza nocna obowiązuje. Rzeczywiście, słuchajcie, przez te kilka dni, które tutaj jesteśmy, no, trzy doby powiedzmy, teraz będzie czwarta szła, no to nie było problemu z ciszą nocną. Tutaj właśnie jest to miejsce niewyparcelowane, tak? To co Wam mówiłem, to są głównie takie podnamioty, słuchajcie. Jakiś rzut do tyłu jeszcze. I idziemy sobie z powrotem. Pole, jak sama nazwa wskazuje, nasza dolina, bo znajdujemy się po prostu w takiej dolinie, co można zauważyć, dookoła otaczają nas wzgórza, czy też góry. Tam przy tym domu gospodarz ma baranki, owieczki, kury, więc to też jest taki fajny klimat nam nadaje, słuchajcie, że no człowiek obcuje z tą naturą, tak? No tutaj powiem Wam, no bo na tych polach kempingowych na ogół no jest niby człowiek z naturą, ale nie aż tak jak tutaj. No tutaj mi się to naprawdę wyjątkowo podoba, jest taki kontakt z tą naturą, jest cisza, słuchajcie, spokój. Oczywiście wzdłuż pola przejeżdża, e, przechodzi droga, hmm, jakaś to jest tam ulica gminna, droga gminna. E, jeżdżą auta, jeżdżą samochody, słuchajcie, e, ale nie jest to aż taki tłok, żeby to nie wiadomo jak przeszkadzało. Hmm, więcej jeździ, powiem Wam, motocykli, bo jest tutaj naprawdę fajna, kręta droga i motocykliści tutaj mają okazję troszkę poszaleć na zakrętach. Tutaj mamy miejsce do ogniska. Ognisko można zrobić kiedy się chce, każdy kto chce może zrobić, nic to nie kosztuje. Drewno jest naszykowane, znaczy kosztuje, jeżeli poprosisz obsługę, żeby przygotowała Ci drewno do ogniska. Jeżeli sam sobie pójdziesz, przygotujesz, a drewno leży tutaj na kempingu po prostu, które można brać, porąbać, to nic Cię to nie kosztuje. Tak jak widzicie, jest też pole do siatkówki.
Powiedzmy pole do nogi, są jakieś dwie bramki postawione i taki mini plac zabaw. No mówię mini, no bo jest to taki bardziej plac zabaw, powiedzmy zręcznościowy, aniżeli jakieś zwykłe, wiecie, huśtawki, ślizgawki i tak dalej. Przepraszam, też jest jeszcze kosz, no do gry w kosza. I taka mini ślizgawka, powiedzmy, wtopiona w ten mini wał. I dochodzimy z powrotem do naszego obozowiska, że tak powiem, do naszej parceli. Jak widzicie, no nie ma ścisku, to jest też duży plus tego pola, a może my trafiliśmy tylko, słuchajcie, na taki e, okres, że nie ma ścisku. Natomiast no, jeżeli tak to wygląda w całym sezonie, e, nie ustawiają, byleby ustawić tych ludzi, w sensie obsługa nie ustawia tutaj, byleby was poustawiać, tylko naprawdę można wygospodarować sporo miejsca dla siebie, no to powiem Wam, że jest rewelacja. E, adres strony mm, albo dam Wam w linku w, w opisie, albo gdzieś tutaj na, na filmiku wkleję po prostu e, adres do strony internetowej, gdzie jest również cennik, chociaż ja Wam powiem, że za naszą dwójkę plus dwójka dzieciaków, przyczepa, auto, przy... zapłaciliśmy, słuchajcie, trzysta trzydzieści złotych za trzy doby, czyli tam jakoś, nie, przepraszam, trzysta dziewięćdziesiąt złotych, tak, bo około sto trzydzieści złotych to wychodziło na, na dobę z psem, z prądem. No i to też jest fajne, że e, co jest fajne, to to, że macie różne możliwości podłączenia prądu, tak? Macie tam siedemset pięćdziesiąt watów, tysiąc trzysta bądź dwa tysiące trzysta, w zależności ile rzeczywiście potrzebujecie, to takie przyłącze bierzecie i wtedy płacicie odpowiednio dwadzieścia, trzydzieści bądź czterdzieści złotych za dobę. Czy to dużo? No my wybraliśmy dwa tysiące trzysta, no bo mamy ekspres do kawy, elektryczny boiler, jakieś tam pierdoły, no to wybraliśmy to dwa tysiące trzysta, no bo tysiąc trzysta to byśmy byli na styk, albo nawet w sumie sam ekspres pobiera tysiąc trzysta pięćdziesiąt, to już byśmy go, ten limit wykorzystywali. Czekajcie, odwrócę Was. E, więc tak jak mówię, my wybraliśmy dwa tysiące trzysta, <clears throat> więc płacimy te cztery dyszki. No czy to dużo, czy mało, no to już dla każdego jakby indywidualna sprawa. No my jeszcze nie mamy tutaj, wiecie, paneli na dachu. Myślę, że to w przysz-, na przyszły sezon wleci, wlecą po prostu panele na dach, no bo to zawsze będzie jakaś oszczędność, tak jak liczyłem, to w jednym sezonie powinna się, no maksymalnie w dwóch, zwrócić taka instalacja, a jednak zawsze człowiek jest niezależny po prostu, tak, no bo teraz no to niestety jesteśmy zależni, nie mamy akumulatora, znaczy mamy akumulator, ale on jest stricte tylko do movera zrobiony, sam to robiłem, więc yy, zależało mi po prostu, żeby mover miał zasilanie. Mm, a tak to, no to instalacja jedynie dwieście trzydzieści u nas wchodzi w grę. E, dlatego mówię, w przyszłym sezonie pewnie u nas wleci też instalacja i panele na dach, jakiś akumulator e, LiFePO cztery, chyba tak to się wymawia. E, i tyle, no co, ja nie przedłużam, tyle ode mnie i tak jak zawsze, jeżeli jakieś sugestie macie, no to dawajcie w komentarzu, a jeżeli się podobało, no to łapkę w górę i subskrybujcie kanał.
Bo staram się rozwijać, staram się rozwijać ten kanał i, i staram się uczyć dobrze <laughs> kamerować i obsługiwać tą kamerę oraz jakieś fajne ujęcia robić, więc mam nadzieję, że z czasem materiały, które będą pojawiały się na tym kanale, będą po prostu coraz lepsze. A ode mnie to na dzisiaj wszystko. Trzymajcie się, hej!